Hejka, witam serdecznie w drugim świątecznym odcinku i ostatnim zarazem Let's Play Santa Claus in Trouble, czyli Mikołaj w tarapatach. Wesołych świąt i zaczynamy! Przechodzimy do rundy siódmej. Oczywiście pójdziemy w przeciwną stronę niż strzałki prowadzą, bo zawsze tutaj coś ciekawego jest i w tym wypadku było to życie. Musimy zbierać wszystkie prezenty, przynajmniej tak sobie postanowiłem. I nie skuć się. Na przywitanie był jeden przeciwnik, później był, były wrony, później znowu bałwan. Także sporo ich już mamy, sporo zróżnicowanych przeciwników. Tutaj mamy bałwana, który sobie skacze i pod którym udało się przejść. Wow, ale miałem szczęście teraz. Zapomniałem o tej wronie. Dobra, teraz poczekamy chwilę. Kolejne życie mamy. No, udało się. No i teraz idziemy tutaj do góry, żeby zebrać resztę tych prezentów. Po takich kominkach i po takich słupach. Jeszcze dwa prezenty zostały. Ach, czemu się nie udało za pierwszym razem? No ja tego jeszcze nie mówiłem, ale ja tutaj gram na padzie, nie na klawiaturze. Dobra, udało się wszystko zebrać. Znowu bym wpadł na ptaszka, na wronę.
Wolę poczekać, niż skuć się znowu. Jeśli to możliwe, to będę właśnie tak omijał te bałwany. Poczekamy chwilę. Gdzie jeszcze są prezenty? Tam są. I tutaj, ok. Dobra, teraz pójdziemy tutaj. Jeszcze tutaj są dwa. I tutaj ostatnie dwa i koniec. Dobra, możemy iść teraz do końca rundy. Ukończyliśmy siódmą rundę, zdobyliśmy wszystkie dziewięćdziesiąt pięć prezentów. Czasu nam zostało prawie półtorej minuty, co przełożyło się na punkty w liczbie siedem tysięcy osiemset dwanaście za tą rundę, a łącznie mamy trzydzieści pięć tysięcy dziewięćdziesiąt. Przechodzimy do rundy ósmej.
Każda kolejna runda jest troszkę trudniejsza. I mamy pierwszego tutaj, pierwszą tutaj wronę. Okej. Czekamy teraz na platformę, żeby tutaj do nas przybyła. Wow, było blisko. Teraz sobie tutaj pójdziemy, żeby zebrać dużo prezentów i życie. No i wracamy. Jeszcze musimy wrócić po ten jeden prezencik. Nie, za szybko, za szybko, po prostu za szybko. Dobra, udało się. Teraz tutaj i szybko tutaj. Teraz pójdziemy sobie tutaj po życie i znaczną ilość prezentów.
Aj, mogłem skoczyć. Ale dobra, nie śpieszmy się. Nie ma pośpiechu. W końcu są święta, więc można poczekać. Dobra, udało się. Teraz tutaj. Dobra, flagę weźmy. Trzeba zebrać te prezenciki, tylko że no nie jest to takie proste. Dobra, jeden. No właśnie, o tym mówiłem. Udało się. Teraz tu. Tu. Teraz tu. Teraz tu. Tu. Wow, ale olbrzym. No i trzeba się tam dostać, bo on tam ma prezenciki, które są bardzo potrzebne. Dobra. Nie, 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 nie. Nie, znowu. Jeszcze jeden prezent nam został. No i koniec. Koniec rundy ósmej. Zdobyliśmy osiemdziesiąt prezentów. Czasu nam pozostało nieco ponad minutę trzydzieści. A punktów zdobyliśmy ile? siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia. A ogólnie mamy czterdzieści trzy tysiące dziesięć. Przechodzimy do rundy dziewiątej. Żyć jak na razie mamy dwadzieścia dwa.
Dobra. Strasznie ich dużo tutaj jest. Udało się zebrać wszystkie prezenty. Mamy tutaj flagę i dużo kominów po drodze. Udało się, udało się. Było ciężko, ale się udało. Kolejna flaga. Teraz tutaj. No i tutaj. Teraz trzeba tutaj przeskoczyć, żeby zdobyć, nie wiem co tam jest, prezenty albo prezenty i dodatkowe życie. Życie. Jednak życie. Okej, teraz tutaj. Udało się? Uda się, dobra. Kolejna flaga. No i teraz tędy. Teraz mamy taką dużą platformę, po której musimy się poruszać. W zasadzie to jest nasze jedyne miejsce, w którym możemy tutaj być. Nie, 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 nie. Ja cię. To jeszcze raz.
Poczekajmy, nie śpieszmy się. Skok. Skok podwójny. I jeszcze raz. Musiałem się tam zaklinować między kominami. Dobra, teraz trzeba zebrać prezenty. Udało się. Dobra. Chyba to wszystko na razie. Uff, było ciężko, ale się udało. Zobaczmy, czy wszystko zebraliśmy. Tak, wszystko. I znowu pojedyncza szansa, żeby zebrać wszystko. Na szczęście było w linii prostej, także nie było problemu. Skok na platformę. Teraz tutaj. Teraz tutaj i zbierzemy jeszcze z drugiej strony. Znowu czekamy. I skok. No i teraz trzeba tutaj nad kominami przeskoczyć. Podwójnymi nawet. Wolę poczekać. Gra mnie tego nauczyła, żeby czekać. Nigdzie się nie wolno śpieszyć. Także poczekamy. Co nagle to po diable w sumie. Zebraliśmy wszystkie siedemdziesiąt jeden prezentów i zakończyliśmy rundę dziewiątą. No i czasu zostało bardzo, bardzo niedużo. pięćdziesiąt jeden sekund tylko. Punktów zdobyliśmy cztery, siedem tysięcy trzysta osiem, a łącznie mamy pięćdziesiąt tysięcy trzysta osiemnaście. No i przechodzimy do rundy dziesiątej, która już jest rundą ostatnią.
I pewnie będzie najtrudniejszą. No i jak widzicie tutaj już nie mogę sobie tak po prostu ominąć bałwana, tylko musiałem pod nim przejść. Ale na szczęście się udało. Nie dość, że bałwan, to jeszcze ptaki. A teraz kominy na dodatek. Aha, pominąłem sobie troszkę. Ech, chciałbym zebrać wszystko. Aha, ajejku, nie chciałem spaść akurat. Mam szansę na powtórkę. Ej, aj, aj. Znowu. Czemu? Co się dzieje? To wydaje się takie łatwe. No chyba go nie zbiorę jednak. To będzie jedna runda, w której po prostu nie zbiorę tego jednego prezentu. No cóż, trudno. Ten jeden prezencik tam zostanie. Trudno, trudno. No, dużo tych wron tutaj jest.
A tu coraz ciaśniej się robi. Znowu kominy. Znowu jednego nie wziąłem. No ale już go raczej nie wezmę. Dwa prezenty pominięte. Musiałbym się skuć, żeby go zebrać. Ale nie chcę się kuć. Kolejna flaga. Tak się zastanawiam, czy czegoś nie pominąłem. Ale raczej nie. Dużo prezentów. No i koniec, tylko o, prawie bym spadł. No, co jest? Dużo prezentów nie zebrałem. No ale skończyliśmy dziesiątą rundę. Niestety nie udało się zebrać wszystkich dziewięćdziesięciu dziewięciu prezentów. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa zostało zebrane? Gdzie ja pominąłem jakieś? No cóż, trudno. Minuta pięćdziesiąt trzy nam została do końca. W tej rundzie zdobyliśmy jedenaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt punktów i łącznie mamy sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset siedemdziesiąt osiem punktów. No i to już koniec tej serii, tych odcinków świątecznych. Zdobyliśmy łącznie osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem punktów, czyli dwadzieścia dwa życia pomnożone zostały przez tysiąc i stąd ta liczba. Wesołych świąt! Także jeśli wam się odcinek spodobał, ta seria krótka, świąteczna, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Jeszcze raz życzę wam zdrowych i wesołych świąt.